Hejka wszystkim, witajcie na moim kanale. Ja nazywam się Michalina i jest mi bardzo, bardzo miło, że mnie ponownie odwiedziliście. Widzicie mnie bez makijażu, w mojej piżamie na dobrą sprawę i pokazuję się Wam tak dlatego, ponieważ stwierdziłam, że nagranie dla Was filmu pogadankowego, ale również Get Ready With Me będzie świetnym pomysłem. Wczoraj nie miałam najlepszego dnia. Jak możecie zobaczyć, mam na twarzy różne zaczerwienienia, ponieważ wczoraj próbowałam sobie wycisnąć różne chrosty i tak dalej, bo miałam po prostu zły humor, a taka jest kolejność rzeczy u mnie. Zamierzam się teraz ubrać i idziemy do mojej łazienki i będziemy się razem przygotowywać na ten dzień. Witam Was ponownie już w mojej łazience. Jak możecie zobaczyć, przybrałam tak na dobrą sprawę tylko top. Mam też jakieś spodenki i dzisiaj tak luźniej, tak bardzo, bardzo normalnie pokażę Wam mój klasyczny makijaż, bardzo codzienny. Chodzę w nim też również do szkoły na co dzień. Zajmuje on mi 20 minut, więc możemy zaczynać, myślę. Oczywiście tak jeszcze dodatkowo wspominając, piję swój kolagen do tego, więc... <laughs> Tak, zaczynam od korektora. Nakładam go sobie pod oczy i na wszystkie jakieś moje zaczerwienienia. Chciałabym również rozmowę zacząć od kilku moich życiowych update'ów, bo w moim życiu ostatnimi czasy dzieje się sporo. Jak widzicie, dzisiaj sobie korektora nie pożałowałam, ale to też dlatego, że kamera bardzo dużo zabiera makijażu. A chciałabym, żeby mimo wszystko wszystko ładnie się prezentowało, skoro to nagrywam. A więc tak, jak wiecie, jestem w procesie recovery i od już kilku dobrych miesięcy naprawdę starałam się przytyć. Tylko że byłam w takim deficycie kalorycznym, że mój organizm nie był w stanie ciągle przytyć pomimo nadwyżki kalorycznej, ponieważ był na takim minusie. Ale ostatnio przytyłam tak, że jest to satysfakcjonująca waga dla otoczenia wokół mnie i uwaga, mogę wrócić na siłownię. Mogę zacząć odbudowywać mięśnie. Skoro jestem na masie, to i tak odbudowanie mięśni mogę to zrobić w tym czasie, więc to taki życiowy update bardzo na plus. Mogę wrócić, mogę też dzięki temu popracować nad swoją determinacją, jeśli chodzi o treningi, więc to taka pozytywna zmiana w moim życiu. Ja też teraz absolutnie nie liczę kalorii od już długiego czasu. Jem na oko, że tak powiem, ale na oko, na masę. <laughs> Więc jeżeli mogę dać więcej masła orzechowego, to dodaję więcej masła orzechowego.
W ogóle jedzenie intuicyjne bardzo weszło na top i jest to super, że my chcemy zacząć ufać swojemu organizmowi, tylko że ja nie ufam praktycznie nikomu, kto mówi, że je intuicyjnie i udostępnia to w internecie, pokazuje to w internecie i mówi, jest to mój dzień intuicyjnego jedzenia. Jedzenie intuicyjne typowo z definicji powinno być jedzeniem, w którym jemy dosłownie to, na co mamy ochotę, bardzo, bardzo skupiając się na tym, jak czuje się nasz organizm w środku. Osoby, które mówią, że jedzą intuicyjnie, i mówię tu nawet o takich bardzo, bardzo dobrych postaciach w internecie, które przekazują naprawdę mądrą i wartościową treść. I mówią, że jedzą intuicyjnie, to mimo wszystko ja im nie ufam w tym, że jedzą intuicyjnie, ponieważ intuicyjne jedzenie jest to jedzenie, w którym nikt nie skupia się na żadnych wartościach odżywczych. A mimo wszystko z reguły z tyłu głowy, komponując swój posiłek, mamy to, że ma być wystarczająco białka, wystarczająco tłuszczy i wystarczająco węglowodanów. A osoby jedzące typowo, typowo intuicyjne, idące z flow swojego organizmu, nie będą kompletnie się na tym skupiać. Intuicyjnie mógłby jeść trzylatek, tylko że musiałby mieć dostęp do wszystkich produktów, nie mieć tak, że ma na przykład słodycz i tylko to będzie jadł, tylko faktycznie, jeżeli byśmy mogli go obserwować, jak podejmuje decyzję, co jeść, polegając na tym dosłownie, co mu organizm powie, bo to jest jakby jedyne, co on wie. Skoro jest to filmek skupiający się w dużej mierze na makijażu moim, chciałabym tylko wspomnieć, że ja do makijażu oraz pielęgnacji na co dzień używam większości kosmetyków marki Mary Kay. To jakby nie chcę, żeby była żadna reklama, ale powiem Wam, że ja jako osoba, która jest świadoma tego, co kładzie na swoją buzię, która jest świadoma składów i świadoma podstawowych błędów pielęgnacyjnych, które nie należy popełniać, tak jak na przykład wyciskanie pryszczy, chociaż jest to czasem silniejsze ode mnie, to naprawdę jest to marka, która wyprowadziła moją skórę z naprawdę złej kondycji i aktualnie jestem bardzo zadowolona. Mój makijaż, jak widać, na razie mam tylko korektor, ale mój makijaż również tymi produktami moim zdaniem jest nienaganny, nie mam żadnych zastrzeżeń. Nigdy nie miałam żadnych problemów typu schodził mi makijaż i tak dalej. Cały dzień jak się prezentuje rano, tak się i prezentuje wieczorem przed zmyciem. W tym momencie będę nakładała puder i przechodzę do kolejnego tematu, którym jest szkoła. Dzisiaj może być 20 sierpnia.
I na dobrą sprawę mamy już ostatnie dni wakacji i chciałabym zrobić taki mój life update, ponieważ ja absolutnie uważam, że wakacje 2023 były moimi absolutnie najlepszymi wakacjami. W końcu zaczęłam świadomie podejmować decyzje, jakimi ludźmi się otaczam i kto jakie wartości wprowadza w moje życie. I każdemu polecam robić taki research, ponieważ my nie jesteśmy w stanie rosnąć, nie jesteśmy w stanie cieszyć się życiem, jeżeli pozwalamy, żeby ludzie, którzy mają na nas zły wpływ, byli w naszym otoczeniu. Pozwólmy wszechświatowi dać nam dobrych ludzi. Musimy pozbyć się tych, którzy zagracają nam miejsce w życiu i obniżają nasz poziom energii i dać szansę wszechświatowi, żeby dawał nam to, na co naprawdę zasługujemy. A zasługujemy na najlepsze. I tu mogę Was zdziwić, ale w tym momencie maluję rzęsy. Ja używam takiego oto tuszu Lash Intensity Mascara. Jest to efekt bardzo, bardzo dużych, pogrubionych rzęs. On potrzebuje troszkę czasu, żeby zaschnąć. Ja też bardzo się brudzę podczas malowania, dlatego na początku, na dobrą sprawę makijażu, malujesz sobie te rzęsy, żeby wszystko zdążyło mi zaschnąć. Ja po prostu sobie to ściągam patyczkiem na końcu makijażu. Tak pomalowane oczy zostawiam do wyschnięcia i zabieram się za brwi, które robię sobie tylko mydełkiem. Jak widać, mam nadmiar mydełka, ale wszystkie brwi wyczesuję sobie do góry, a potem tylko przejeżdżam tak jak leci mój łuk brwiowy, żeby wszystkie jakieś za długie włoski wyrównać. Wiem, że wyglądam teraz co najmniej zabawnie, ale trust the process. Teraz będę używała bronzera. Konturuję sobie nos i poliki głównie, ale resztką, którą mam na pędzlu, przelatuję również czoło i żuchwę. Ja zawsze do malowania kości policzkowych uśmiecham się, ponieważ wtedy widzę swoje kości policzkowe, a bardzo chciałabym uzyskać naturalny, minimalny efekt, dlatego stosuję taką taktykę. Konturuję się delikatnie, ponieważ nie lubię też mocnego, przerysowanego efektu. Wracając już do relacji, bo zaczęłam mówić tylko o makijażu. Bardzo, bardzo ważne jest to, żeby zacząć tworzyć zdrowe, dobre relacje. Ja miałam kiedyś bardzo duży problem z zazdrością. Nie byłam nigdy zazdrosna o rzeczy, ale bardzo często zdarzało mi się być zazdrosnym o ludzi. Po prostu czułam się niepewna siebie, nie byłam pewna, że jestem wystarczająco wartościowa i ważna dla tej osoby i przez to czułam się zagrożona przez innych, gdy widziałam, że ktoś z kimś wychodzi dużo częściej nagle niż ze mną, a ze mną urwał kompletnie kontakt.
Byłam absolutnie przerażona i często wręcz robiłam autodestrukcyjne zachowania. Typu potrafiłam pisać do tej osoby z jakimś problemem i tworzyć jakąś napiętą atmosferę, ponieważ jakaś część mnie próbowała zniszczyć tą relację, bo po prostu bała się, że ta osoba zaraz nas zostawi. Bardzo, bardzo ważne jest w pracy nad sobą to, żeby też zacząć tworzyć zdrowe relacje, ponieważ obie osoby w relacji muszą dawać drugiej poczucie bezpieczeństwa. My jako ludzie jedną z podstawowych potrzeb to jest właśnie to poczucie bezpieczeństwa. Jako dzieci uczymy się wielu potem krzywdzących nas nawyków. Ludzie zostają people pleaserami, żeby po prostu mieć to stałe poczucie bezpieczeństwa. My za dziecka jesteśmy zależni od innych ludzi. My jak jesteśmy niemowlakami, to nawet jeśli mama położy nam obok głowy miskę, to no sorry, nie jesteśmy w stanie zjeść z tej miski. My za dziecka uczymy się, że jesteśmy bardzo, bardzo zależni od ludzi i przez to w przyszłości możemy mieć wiele problemów związanych z tym, że będziemy próbowali zadowolić tych wszystkich ludzi wokół nas, będziemy próbowali ich tak kurczowo trzymać przy sobie, żebyśmy my się czuli bezpiecznie. A to nie o to chodzi, ponieważ jeżeli znajdziemy dobrych ludzi, to będziemy się czuli bezpiecznie. Ja aktualnie mam taką przyjaciółkę, pozdrawiam Cię mocno, Maju, z którą mam bardzo zdrową relację. My potrafimy nie odzywać się do siebie przez 2 tygodnie, ale po 2 tygodniach wszystko jest w porządku. Obie wiemy, że nasza relacja jest zdrowa, że żadna z nas nie jest zagrożona, a jeżeli byłby jakiś problem do rozwiązania, to na spokojnie omówiłybyśmy go, nie tworząc takiej, wiecie, napiętej atmosfery typu wyrzucać wszystko podczas kłótni, a ty myślisz tylko i wyłącznie o sobie, w ogóle się do mnie nie odzywasz, ostatnio to w ogóle palnęłaś mi taką głupotę, tak mnie zdenerwowałaś, nie szanujesz moich barier. Nie, nie wyrzucamy takich rzeczy. My, jeżeli poczujemy, że coś jest nie w porządku, to w spokojnej atmosferze przekazujemy informacje i nauczyłyśmy się komunikować. My tworzymy zdrową relację, dzięki temu żadna z nas nie czuje się zagrożona i żadna z nas nie musi robić tych autodestrukcyjnych wybuchów, żeby zniszczyć relację. Pamiętajmy też, że tworzymy mnóstwo różnych relacji. Inną relację stworzymy z sąsiadką, inną relację stworzymy z koleżanką z pracy, inną relację stworzymy z koleżanką ze szkoły, a inną relację stworzymy z babcią. Wszystkie te relacje są inne i one są inne na praktycznie każdej płaszczyźnie, ale na każdej powinniśmy znaleźć to poczucie bezpieczeństwa, tą barierę, której nie należy przekraczać, Oraz to, żeby komunikacja była spokojna i faktycznie dawała efekty, a nie żeby była taka autodestrukcyjna, która ma na celu tylko zniszczyć naszą relację. Teraz używam różu i jest to róż, który nie jest wyjątkowo z Mary Kay, I Love Revolution, bo po prostu mam taki swój. Przejeżdżam sobie palcem po różu, tak tego złotego koloru kompletnie nie używam, oraz przejeżdżam dokładnie w tym miejscu i rozmazuję to w kierunku policzka. Ja kiedyś byłam strasznym people pleaserem. Mnie ludzie mogli na spokojnie wykorzystywać, bo ja się tak bałam, że ja ich stracę. Ale trzymając tych toksycznych ludzi wokół siebie, trzymając te złe otoczenie, które sprawia, że ty naprawdę stajesz się złą osobą, stajesz się osobą, która nie ma swoich granic, to takie środowisko po prostu ciach odetnijmy. Dajmy miejsce dla ludzi, którzy faktycznie będą wprowadzać coś dobrego w nasze życie, a nie będą niszczyć nas i nasze nawyki myśleniowe i działaniowe. Ja kiedyś dosłownie miałam mindset piosenki When I wake up, I'm afraid somebody else will take my place. Nie chcę śpiewać, bo nie za bardzo potrafię, ale ma ta piosenka bardzo, bardzo dobre słowa i są to słowa osoby, która jest po prostu przerażona, że może kogoś stracić, bo czuje się niewartościowa. I wiele osób ma taki mindset. Właśnie przez to wiele relacji jest toksycznych, bo ludzie na dobrą sprawę nie są źli. Ludzie, którzy nas krzywdzą, to są ludzie, którzy zostali skrzywdzeni. Tylko bardzo często oni też nie są tego świadomi. A jeżeli działają toksycznie, świadomie, w pełni świadomie, nie próbując pracować nad sobą, no to sorry, ale takich ludzi to w ogóle out. Tak, widzicie mnie już dużo, dużo dalej w makijażu. Znaczy, dużo, dużo dalej, zbyt wiele powiedziane, ponieważ tylko zmyłam tusz do rzęs z swojego oka i nałożyłam mój piękny rozświetlacz na nos, w kącikach oczu oraz na kość jarzmową. Wszystko pokazywałam, jednak właśnie zobaczyłam, że straciłam to nagranie. Nie wiem jakim cudem. Nie wiem jakim cudem. I też przez co jestem pogubiona, co powiedziałam, a co nie. A już dałam kilka cennych rad. W takich sytuacjach nie należy myśleć o tym, że świat nam nie sprzyja, tylko że była to losowa sytuacja, która ma miejsce w W życiu każdego i trzeba przyjąć to z uśmiechem, ponieważ my w życiu, jeżeli chcemy, żeby do nas dobre rzeczy przychodziły, musimy zostać optymistami i również jeżeli chcemy, żeby dobrzy ludzie do nas przychodzili, my musimy być optymistami, musimy się uśmiechać. Tak samo wiem, dużo osób mówi, że można wymanifestować jakieś osoby w swoim życiu. Jeżeli chcemy mieć idealną przyjaciółkę, to możemy ją wymanifestować i jest to super, ale nie stworzymy relacji, jeżeli nie będziemy odzywać się do ludzi w realnym świecie. Pójdźcie do sklepu spożywczego. Jeżeli spotkacie jakąś dziewczynę, która będzie miała świetny strój, weźcie i powiedzcie: ej, ale masz outfit, strasznie mi się podoba, wyglądasz świetnie. I nauczmy się mówić komplementy. Nie mówmy, masz ładną bluzkę, tylko pięknie wyglądasz w tej bluzce. Nie mów, masz piękny makijaż, tylko pięknie wyglądasz w tym makijażu. Niech wszystkie te komplementy będą dotyczyły się danej osoby, a nie jakiegoś przedmiotu, który posiada. Będą to komplementy, które dużo głębiej będą trafiać. Nauczmy się mówić do ludzi, żeby tworzyć z nimi też piękne relacje. Już mówiłam o byciu people pleaserem i o uczuciu when I wake up, I'm afraid somebody else might take my place. Przepraszam, naprawdę nie chcę śpiewać, ale ta piosenka ma tak dobitny tekst. W ogóle piosenki tego zespołu to jest cudo, uwielbiam ich, uwielbiam. Wracając, jeżeli chcemy pozbyć się bycia people pleaserem i pozbyć się tej zazdrości o relacji z innymi, powinniśmy albo przepracować to na terapii, albo jeżeli komuś szkoda pieniędzy, nie może znaleźć dobrego terapeuty lub ma jakiś kompletnie inny powód, chociaż jest to cięższe, bardzo polecam shadow work. Jest to praca w journalu i wtedy podczas tego dociekamy, jakie mamy emocje, jak się czujemy, co to spowodowało i zadajemy sami sobie pytania, które mógłby nam zadać tak na dobrą sprawę terapeuta i możemy do rozwiązania wielu rzeczy dojść samemu. Powiem Wam, że shadow work to jest coś bardzo efektywnego i dodatkowo nie tylko jest to zdecydowanie tańsza opcja, ale bardziej satysfakcjonująca. To uczucie, że samemu rozwiązało się jakiś swój problem, jest absolutnie rewelacyjne. Krzywdzących zachowań wynika z naszego dzieciństwa. W wielu sytuacjach, żeby dokopać się do tych problemów, że teraz czujemy tą zazdrość odnośnie relacji, musimy dokopać się do swojego dzieciństwa. Czy my wtedy czuliśmy się zagrożeni, że musimy bardzo się starać, bo kogoś stracimy.
Bardzo wiele krzywdzących rzeczy niestety stworzyło się w naszym dzieciństwie i skrzywdzeni my jako dzieci po prostu próbowaliśmy zapewnić sobie to podstawowe do przeżycia poczucie bezpieczeństwa. Wiele nawyków, z którymi potem mamy problemy, również jest stworzone podczas dzieciństwa, więc bardzo, bardzo ważne jest to, żeby w tej pracy ze sobą wracać do tego dzieciństwa i analizować różne zachowania. Tak samo bardzo jest ważne to, żeby odkrywać siebie, żeby znaleźć jakieś hobby. Często warto wrócić do swojego dzieciństwa, pomyśleć, co lubiliśmy robić, żeby znaleźć rzeczy, które tak naprawdę szczerze lubimy i nie było to coś narzucone nam pod presją innych ludzi wokół, bo na przykład teraz, idąc za trendami, wszyscy ubierają się w dzwony, wszyscy ubierają się w jakieś topy obcisłe z odkrytymi brzuchami, sorka, nie mam teraz dobrych przykładów w głowie. Ale ważne jest to, żeby szukać tego swojego stylu. Okej, niech każdy żyje jak chce. Niech każdy będzie szczęśliwy. Jeżeli ktoś jest w pełni szczęśliwy, żyjąc po prostu tak ciągle zmieniając szafę i mając na to pieniądze i kupując w sieciówkach, okej. Okej, dobra, kupowanie w sieciówkach na tak dużą skalę niszczy również środowisko, to jest inny problem. Ale jeśli ktoś jest szczęśliwy takim życiem, okej, totalnie nie mam problemu. Ale to jest tak satysfakcjonujące, jeżeli odkryjecie swój styl, tylko że tak naprawdę swój styl nie istnieje. Ja uważam, że ograniczanie się do stylu i zamykanie się w pułapce o mój styl to są lata 90 i przez to nie mogę ubrać tej sukienki, która mi się podoba, bo po prostu nie jest w moim stylu. Nie. Nie, nie, nie. Szukajmy tego, w czym czujemy się dobrze. Nie pozwólmy na to, żeby nasz styl określał, w co możemy się ubrać, a co nie. Wszystko ma być jakby zgodne z naszym flow. Jeżeli my chcemy być szczęśliwi, to nie możemy sobie zabraniać rzeczy. Zabraniać tego, w czym czujemy się rewelacyjnie. Tylko podejmując takie działania i kupując to, co faktycznie czujemy, to odkryjemy ten swój prawdziwy styl. Jednak, żeby nie kupować tak nagle wszystkiego, bo to jakby nie będzie też dobrym pomysłem, bo nie dość, że szafa Wam pęknie w szwach, to Wasz portfel bardzo szybko będzie pusty, to pamiętajcie, na przykład przed zakupami warto przejrzeć Pinteresta i poszukać rzeczy, które są jakby w Waszej estetyce i szukać typowo tych potrzebnych, jak jesteście w sklepie, oraz tak, w szafie zawsze basiki, bo wykonywanie outfitu z basiców to jest najprostsza, najszybsza i bardzo classy rozwiązanie. Warto mieć takich kilka podstawowych rzeczy w szafie, mieć tą szafę kapsułową Ale warto mieć przemyślane zakupy, bo jeżeli kupimy coś, to czego nie mamy nic w szafie aktualnie, to nie będziemy jakby tego nosić i będzie nam się to walać. Więc po co? Po co kupywać? Jednym z ostatnich elementów mojego makijażu to jest zrobienie sobie kreski na dolnej linii wodnej oraz pociągnięcie tutaj w kąciku. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Przejeżdżam sobie tutaj, takie zakończenie kociego oka robię, ale totalnie nie jadę po górnej powiece, tylko dosłownie sam kącik oraz przejeżdżam po linii wodnej, tutaj również jakby po drugiej stronie oka i też nie przejeżdżam po całym, tylko tak mniej więcej do połowy oka. Tak to się prezentuje. Teraz zrobię sobie moje drugie oczko. Absolutnie nienawidzę tej kredki. To jest strasznie słaba. Ona jest po prostu bardzo słabo napigmentowana i mam lepszą kredkę, ale tej nie chcę wyrzucać. Jest to jakaś stara jak świat kredka z Oriflame'u. Tak się prezentuje mój cały makijaż oka, jakby to nie jest absolutnie nic skomplikowanego, bo ja też nie mam na to czasu. Makijaż mojej twarzy już na dobrą sprawę jest cały skończony. Jeszcze na co dzień nakładam zawsze jakiś produkt do ust. Bardzo często maluję sobie tylko kredkę i do tego jakiś nawilżający balsam. Bardzo też lubię kolor czerwony na ustach. Naprawdę, jak na mój wiek, można zobaczyć jakby go na moich ustach bardzo i to bardzo często. Ja uwielbiam kolor czerwony i w sumie to trochę widać. W ogóle taka ciekawostka na mój temat, moją anielską liczbą jest jedynka, a do jedynki jest przypisany kolor czerwony. Dzisiaj użyję koloru Casual Rose. Jest to przepiękny kolor, uwielbiam go i jest to pomadka, którą najczęściej stosuję. I zaraz Wam pokażę, jak się prezentuje na moich ustach. Ja też mam usta mocno napigmentowane same w sobie, jak można zobaczyć. Nie mogę narzekać na ten nieintensywny kolor, więc tak naprawdę ona jest zgodna z moimi ustami. Mi też usta bardzo, bardzo się przesuszają i po prostu też bardzo nie lubię błyszczyków, więc ja jestem dość wymagająca, jeśli chodzi o swoje usta, ale te pomadki naprawdę bardzo mi nawilżają te usta i nie mogę na nie narzekać. Sprawdzają mi się rewelacyjnie, a jak nie używam tych pomadek, bo taką też używam właśnie czerwoną, to po prostu daję najczęściej sobie kredkę i do tego błyszczyk. Przepraszam, nie błyszczyk, balsam nawilżający. <laughs> Efekt finalny mojego makijażu prezentuje się tak. Ja jestem bardzo zadowolona. Jest to makijaż, który wykonuję na dobrą sprawę w 20 minut każdego dnia. Znaczy każdego dnia, jak wychodzę. Ja też nie zawsze się maluję, bo ja czuję się bardzo atrakcyjnie bez makijażu. Jeżeli nie będę miała idealnie gładkiej skóry, to jakby jeżeli ja się czuję w tym dobrze, to wszystko jest w porządku. To jest jakby moje życie. Nikt nie ma prawa mi narzucić pewnych rzeczy, że należy coś robić, bo jakby ja uważam, że powinniśmy się cieszyć życiem w 100% i brać z niego garściami, korzystać z niego tak, jakby każdy dzień mógł być tym ostatnim, bo jutro nie jest nam obiecane. Nie marnujmy czasu w naszym życiu, jutro nie jest nam obiecane. Jakby nikt nie obiecał nam. Wszechświat też. Bądźmy jakby szczęśliwi, bądźmy dobrzy wobec siebie, nie marnujmy czasu na złych ludzi i złe relacje, ponieważ jutro nie jest obiecane. A ja kierując się tą samą zasadą, uważam, że na niektóre rzeczy czasem szkoda marnować czasu. Po prostu jeżeli ja się czuję z czymś dobrze, to tak wychodzę i polecam Wam wszystkim nie dbać o opinie innych, bo ludzie, którzy mówią negatywne opinie o Was, to są ludzie, którzy nie mają celu. Uwierzcie mi, jeżeli ktoś ma cel i jest skupiony na tym, żeby siebie rozwijać i pracować nad nim, to nie będzie marnował ani waszego, ani swojego czasu na uświadamianiu Wam, co się podoba im, a co nie w waszym wyglądzie. A Wy też nie powinniście martwić się opinią innych, bo jeżeli pracujecie nad zostaniem lepszą wersją siebie, no to to, co ludzie mówią wokół Was, jest aktualnie nieaktualne. Bo jak możecie przejmować się opinią innych, skoro to, co ludzie mówią, nie jest aktualne? Wy już pracujecie nad zostaniem lepszą wersją siebie. Pracujmy, stale pracujmy, stale rozwijajmy się. Nie stójmy w miejscu, szkoda na to czasu. I tym pozytywnym akcentem bardzo chciałam Wam podziękować za uwagę. Mam nadzieję, że przyniosłam Wam trochę uśmiechu na Wasze twarze. Ja nie uważam, że ja robię coś niesamowitego na buzi, absolutnie, ale ja uważam, że taki clean make-up wygląda też na mnie najlepiej. Delikatnie się maluję na co dzień, tak wygląda mój codzienny makijaż i może się troszkę zainspirujecie, może nie. Żyjcie tak, jak Wy się czujecie ze sobą dobrze. I trzymam za Was kciuki. My się widzimy jak zwykle w czwartek. Buźka.